Siema, siema, Torii, wiem, że już jest po świętach, ale chcę, żebyście poczuli jeszcze klimat świąt. Dzisiaj zabieram was do Energylandii, gdzie jeszcze normalnie jest świąteczny wystrój i mamy mnóstwo kozackich atrakcji. Naprawdę, to co tam robiliśmy w dzisiejszym odcinku jest mega mocne, więc oglądajcie do końca, bo nic nie możecie przegapić. I jak byliście kiedyś chociaż raz w Energylandii, to napiszcie w komentarzu. Jak nie byliście, to też napiszcie, jestem ciekawy, będę starał się przypinać serducha. Dobra, nie przedłużamy, lecimy. Na początek pozwólcie, że pokażę wam, jak kozacko była przystrojona Energylandia już przed samym wejściem. Mieliśmy mnóstwo fajnych świątecznych ozdób, czy to choinki, czy właśnie jakieś ciekawe świąteczne postacie. Kozacko to wyglądało, nawet były takie kominki, z których normalnie leciało ciepło, one były po całym parku porozrzucane. Jest wielki bałwan i jest drugi bałwan, czyli ja. Nie wiem, co mi tutaj waliło, ale chciałem wam pokazać tą piękną, wielką choinkę. Wiem, że już jest długo po świętach, ale ja strasznie czułem klimat świąteczny właśnie w Energylandii. I tu macie jakiegoś pana, nie wiem, kto to był, ale po prostu chciałem wam bardziej pokazać tło, ten cały wystrój. Wyglądało to fajnie, trzeba przyznać. W tym filmiku przygotowaliśmy dla was masę atrakcji, których totalnie się nie spodziewacie, więc proszę widzowie, serio oglądajcie do końca, nie pożałujecie. Lecz zanim do tego przejdę, tutaj wyświetlam 10 losowych subskrybentów mojego kanału. No i jak też chcecie się tutaj pojawić w kolejnym filmiku, wystarczy, żebyście mnie subskrybować, więc naprawdę polecam. A i jak dobijemy tutaj 5000, dobra, jakie 5000, <laughs> wystarczy 1000 łapek w górę, no to wtedy szybciej wleci kolejny odcineczek na ten kanał, taki z prawdziwego życia, więc myślę, że warto lajkować. Dobra, lecimy. Dobra widzowie, teraz znajdujemy się w kinie 7D, patrzcie. Proszę bardzo, tak to wygląda. Zobaczymy, czy to będzie spoko. Dostałem takie okularki. O. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Kino 7D to takie kino, gdzie czujecie się, jakby cały film odbywał się totalnie przed wami i działo się to naprawdę. Na przykład siedzicie na specjalnych fotelach, które to się ruszają, są specjalne efekty, leci dym, coś was tam szturcha. No po prostu czujecie się, jakby to było na serio. I tutaj nawet troszkę wam nagrałem, możecie zobaczyć, jak to wyglądało. Był taki specjalny roller coaster, nie? Że z niego jechaliśmy i czułem się, jakbym serio na nim jechał. Od razu przenosimy się do przejazdu upiorną kolejką. Ona akurat była wolna, ale w niej chodziło bardziej o to, żeby oglądać, co jest naokoło. A tam były różne truposze, różne pajęczyny, różne dziwne postacie. Coś podobnego było, gdy byłem w Energylandii na Halloween, ale tym razem zostało to trochę zmienione, była nowa wystawa i powiem wam, że mi się ta kolejka bardzo podobała. Mimo że nie była jakaś szybka. Oglądajcie do końca, bo zaraz najlepsze dopiero przed nami. Widzowie, wasze zdrówko, pizza wleciała, trzeba tutaj ładować siły na kolejne zwiedzanie Energylandii, bo jeszcze dużo przed nami. Tutaj <laughs> u mojej kobiety coś takiego, więc tak to wygląda. Życzcie smacznego, możecie napisać smacznego w komentarzu i lecimy dalej. Zobaczcie, jak wszystko tutaj kozacko wygląda. No szkoda, że już jest po świętach, ale ja jestem w Energylandii, a wygląda, jakbym był na jakimś jarmarku, nie? Wszędzie jakieś budki z różnymi fajnymi rzeczami, czy to jedzenie, czy jakieś świąteczne ozdoby. Wygląda to kozacko, więc no szkoda, że już jest po świętach. Zobaczcie, w jakim teraz jesteśmy miejscu. Stąd widać całą Energylandię. Jak coś, to jest to wielkie koło. Takie co się kręci, nie? Nie wiem, jak to nazwać, diabelski młyn, coś takiego. I zobaczcie, całą Energylandię tu z góry widać. Widoczki są piękne, jeszcze pada śnieg, wszędzie jest biało.
No i tak jak mówiłem wcześniej, szkoda, że to nie są święta, że już jest po świętach, bo to jest klimacik mega fajny i mój lęk wysokości nawet tutaj jest całkiem git, bo wiecie, ja mam wielki lęk wysokości, ale jak jestem tak zamknięty poza szybką, to czuję się bezpiecznie. Nie uwierzycie, na jaką atrakcję poszedłem na koniec tego filmiku, zaraz to zobaczycie, ona jest tylko w zimę w Energylandii. Ale zanim to pójdźmy zrobić coś fajnego. W ogóle patrzcie to, widzowie, w Energylandii normalnie są pierniki, można je sobie wziąć tutaj za free i iść na wyższe piętro udekorować. Więc lecimy teraz zrobić fajne pierniki Brawl Starsowe. Teraz waszym zadaniem jest zgadnąć, jakiego zadymiarza zrobię tutaj. Zaraz zobaczycie całego, ale pokażę wam, jak zaczynam. Możecie już tutaj myśleć powoli, co to za zadymiarz będzie. Ciekawe, kto zgadnie. Jak coś, to piszcie w komentarzu. I trzymajcie kciuki, żeby ładne pierniki mi wyszły. Postaram się, dobra? Zaraz się widzimy, jak będą gotowe. No więc widzowie, zadymiarz skończony jest tutaj. I piszcie teraz w komentarzu, co to jest za zadymiarz. Wiem, może w 100% nie jest podobny, ale starałem się i też nie było wszystkich kolorów, tu były tylko takie, więc napiszcie, to tutaj, co to jest za zadymiarz. Zobaczymy, czy zgadniecie. Tu macie jeszcze choiny i piękne arcydzieła, ale Brawl Starsowa jest tylko jedna. I zaraz ją zjem, więc śpieszcie się, piszcie. Wielki plus Energylandii jest taki, że mają tam lodowisko. Ja mega dawno nie jeździłem na łyżwach i bałem się, że się wywalę. Więc możecie już zaraz zobaczyć, jak mi poszło, ale zanim do tego przejdę, napiszcie mi w komentarzu, czy wy umiecie jeździć na łyżwach i kiedy ostatni raz byliście na jakichś łyżwach, dobra? Postaram się przypinać serducha, to teraz patrzcie, jak ja na nich jeżdżę. Yo, widzowie, lecimy na łyżwy! Patrzcie, jak śmigam. Nie jestem jakimś najlepszym łyżwiarzem, ale trochę potrafię jeździć, więc mam nadzieję, że się nie wybombię akurat, bo byłby przypał. Patrzcie, jak tu fajnie w Energylandii wygląda to lodowisko. Wyjeżdżacie na zewnątrz i macie piękne widoczki. Zobaczcie, jest już ciemno, więc te światełka robią wrażenie, ale lecimy dalej. Hop, hop, hop. I wjeżdżamy sobie zaraz tutaj do środeczka. Oj, tu jest dużo ludzi, żebym się nie wywalił, dobra. O, tak to wygląda, fajnie. Ziomeczki, załatwiłem wam spotkanie z Mikołajem. Chodźcie za mną, chodźcie, chodźcie. Patrzcie, jaki prezent w ogóle ładny. Jak zostawicie łapę w górę, to dam wam taki prezent, więc lajkujcie. I teraz nastał moment na to, na co bardzo czekałem. Specjalna zimowa zjeżdżalnia, dostępna tylko na takie pontony. I bałem się, że tam mogą wchodzić tylko dzieci, że mnie nie wpuszczą, ale postanowiłem, że wbiję i to zrobię. I sami spójrzcie, jak po prostu mi to poszło. Uwaga widzowie, robimy teraz hardkorowy zjazd. To zaraz będę ja. Mam tutaj swoją kulę, wbijam do niej i zjeżdżam. Postaram wam się to nagrać, żebyście dobrze widzieli. Let's go. Dobra widzowie, lecimy. Let's go! Ej, spoko w sumie. Mogą być trochę szybsze, chociaż jest szybkie. Nie! Ej, dobiję tą panią. O nie.
Udało się. I teraz uwaga, mordeczki, powiem wam coś, na co uważajcie, jak będziecie kiedyś w Energylandii. Tam jest mnóstwo takich fajnych maskotek, które można zdobywać za specjalne wyzwania. Tylko te wyzwania kosztują, ale ja jak zwykle się na nie skusiłem. Zapłaciłem całkiem dużo za wiele prób tych wyzwań i zresztą na tym filmiku widzicie, jak mi poszło. To trzeba było rzucić i odbić tak tą piłeczką, żeby odbiła się od beczki i wpadła do środka. Nie umiałem tego, straciłem całą kasę i nie wygrałem żadnego pluszaka, więc to mnie troszkę wkurzyło. Uważajcie, bo to wcale nie jest tak łatwo wygrać, a trochę to kosztuje. Pluszaki są fajne, ale jednak chyba nie zawsze się opłaca grać. No chyba że umiecie akurat grać w te minigierki, no to wtedy sobie go zgarniecie, ale ja nie umiem i ciągle przegrywam. Co jestem w Energylandii, to wydaję na to dużo kasy i idzie mi słabo. A no i jeszcze bardzo ważna kwestia. Pewnie ciekawi was to, że przecież w Energylandii jest mnóstwo rollercoasterów, hardkorowych kolejek ekstremalnych. No to dlaczego ja z nich nie zjeżdżałem na odcinku i wam tego nie pokazywałem? Po pierwsze, ziomeczki, to ciężko by mi to było nagrać, bo na większość z tych atrakcji nie można wnosić telefonów, co nie? Jest to zabronione, jest po prostu tego zakaz, więc to już byłby problem. A druga rzecz jest taka, że było tak zimno, jak byliśmy w tej Energylandii, że nawet by nie było jak wbić, bo naprawdę byśmy po prostu przemarzli, przewiałoby nas i byłoby bez szans, żeby z tego zjeżdżać, więc ja nie dość, że mam jeszcze lęk wysokości i po prostu bym się bał wchodzić, to tym bardziej bym tam zmarł z zimna, dlatego po prostu odpuściliśmy teraz, ale byliśmy chociaż na tym kole, tak ono wyglądało. To jest taka, myślę, że fajna rzecz. O, tutaj macie to koło całe pokazane, widać całą Energylandię z niego, nie? Mam nadzieję, że taki odcineczek wam się podobał i co, widzimy się w kolejnych, pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę i subika po więcej, no i do zobaczonka, trzymajcie się, piona.